Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z taką mini recenzją oraz pokazaniem kolorów nowych kredek z marki My Secret. Są to kredki, które podobno można używać albo jako kredkę, albo jako cień do powiek. Co ja o tych kredkach uważam po kilku użyciach, to dzisiaj Wam powiem, pokażę Wam kolory i ocenię, czy warto według mnie zakupić te kredki. Także jeżeli jesteście ciekawi mojej recenzji, to zapraszam serdecznie do obejrzenia tego filmiku. Zacznę od tego, że mamy sześć kredek, takich grubych, tak one wyglądają i kolory są naprawdę bajeczne, co zaraz zobaczycie. Zanim zobaczymy wszystkie kolory, to zobaczmy, jak opisuje ten produkt producent, czyli My Secret. I na stronie głównej My Secret jest opis. Pokochaj swój nowy styl makijażu. Innowacyjny produkt do makijażu oczu. Zastosuj jako cień do powiek lub kredkę. Kremowa i delikatna konsystencja gwarantuje doskonałą aplikację. Formuła zapewnia wyjątkową trwałość makijażu. Mamy dostępne sześć kolorów i każda z kredek jest po dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj taka mała ciekawostka i to dopiero teraz zauważyłam, że markę My Secret możecie już kupić przez sklep internetowy, także jeżeli nie macie drogerii Natura gdzieś w swoim mieście, to można zamówić sobie kosmetyki do domu, a niektóre rzeczy z My Secret są naprawdę godne uwagi, także zajrzyjcie na stronę. Wracając do kredek, to teraz pokażę Wam kolory, a następnie opowiem, co o nich myślę. Pierwszym kolorem, jaki tu mamy, jest to kolorek zero jeden Nude Warm i jest to perłowy, taki beżowo-szampański odcień, przepiękny. Myślę, że to jest taki idealny kolor dla tych, którzy mm, nie bardzo lubią mocne, krzykliwe kolory, a cenią sobie taki delikatny błysk, naprawdę przepiękny, szampański, beżowy odcień. Drugi kolorek, jaki chcę Wam tu pokazać, jest to kolorek zero dwa Shimmer Bronze i jest to kolor mm, jasno-brązowy, perłowy. Chociaż perłowy to jest trochę złe określenie. Wszystkie kredki są raczej z takim wykończeniem metaliczno-błyszczącym. To nie jest taka chamska perła. Trzeci kolor, jaki mamy tutaj w gamie kolorystycznej, jest to Silver Ash i jest to kolorek zero trzy. I moim zdaniem jest to taki srebrno-fioletowy odcień, naprawdę ciekawy, aczkolwiek trzeba go dosyć dużo nałożyć, żeby uzyskać rzeczywiście taki intensywnie srebrno-fioletowy kolor. Czwartym kolorem, jaki tutaj mamy, to jest kolor Turquoise Dream i jest to przepiękny turkusowy odcień. Ja mam go dzisiaj na dolnej powiece um, w moim makijażu i to jest tak intensywny, bajeczny kolor, nietypowy, bo to jest kolor, który wpada od zieleni po niebieskość. Ma tutaj delikatne złote nuty, przepiękny odcień. Myślę, że to będzie super kolor na letnie miesiące. Następnie mamy zero pięć Violet Rush i jest to kolorek bardzo jasno fioletowy. Ostatni kolor, jaki tu mamy, to jest sześć Night Sky. I jest to mm, przepiękny, bardzo głęboki, granatowy odcień. Piękny kolor. Wszystkie kolory są niezwykłe i muszę przyznać, że kiedy robiłam swatche, czy używałam je na powiekach, to byłam zachwycona ich kolorem. W zależności jak padało światło, tak inaczej one wyglądały, inna była głębia, odcień. Jeżeli chodzi o trwałość i jakość tych kredek, to niestety nie wypadają za dobrze. Muszę powiedzieć z bólem serca, bo kolory są przepiękne, ale jakość... No, no niestety nie tego się spodziewałam. Te kredki, te cienie w kredkach niestety kompletnie nie zasychają i teraz Wam to pokażę. Ja te swatche, które tutaj widzicie, robiłam dziesięć minut temu albo i piętnaście i zobaczycie, że one kompletnie nie zaschły.
One się rozcierają i um, te kredki w ogóle nie zasychają. W ogóle. Więc jak to ma zaschnąć i trzymać się powieki? Ja nie wiem. Jak widzicie, to już jest po prostu starte. Nie wyobrażam sobie tych kredek używać jako same kredki albo jako sam cień na powiekę dolną czy górną. Ale znalazłam jedno rozwiązanie, które jest fajne na jakąś imprezę albo na jakieś krótkie wyjście. To jest po prostu nałożyć kredkę i na to cień w podobnym kolorze. To jest raczej taka średnia alternatywa, ponieważ psuje to nam ten unikatowy kolor kredek. I y, strasznie nad tym ubolewam, że one się tak słabo trzymają, one tak słabo y, wysychają, one są cały czas bardzo tłuste w swojej konsystencji, kompletnie nie zostają na powiece, można je rozetrzeć dosłownie do zera, więc nie wiem, co producent miał na myśli, pisząc: formuła zapewnia wyjątkową trwałość makijażu. To jest dla mnie zagadka, powiem Wam szczerze. I nie wiem, w jaki sposób mielibyśmy stosować te kredki jako pojedynczy kosmetyk. Moim zdaniem nawet jeżeli na to nałożymy cienie, to one długo się nie utrzymają na powiece, bo to są tak kremowe produkty, które kompletnie nie zasychają, że ja nie wiem, chyba, chyba to jest idealny kosmetyk dla bardzo suchych powiek, które nie mają problemy z żadnymi e, przesuwaniami się cieni, rolowaniem i tak dalej. Um, inna alternatywa? Może na jakiś Halloween albo e, jakieś specjalne imprezy. Można, tych krede, można te kredki używać jako e, szminki, takie wiecie, nietypowe. Ale one nie są do ust, to są kredki do oczu, więc e, szkoda, że e, producent My Secret zapomniał o trwałości e, tych kredek. Być może ja mam takie egzemplarze, być może e, coś jest z moimi mm, kredkami nie tak. E, ja je otrzymałam do testów. Bardzo chciałam Wam przekazać pozytywną recenzję tych kredek, bo kolory są przepiękne. To by było na tyle, jeżeli chodzi o moją recenzję. Koniecznie mi dajcie znać, Co uważacie o tych kredkach? Czy macie którąś z tych kredek? Czy u Was one tak samo um, się zachowują? Czy też kompletnie nie zasychają? Czy jest taka formuła tłusta um, i ona w ogóle nie, nie zmienia swojej konsystencji? Koniecznie dajcie mi znać. Czekam na Wasze komentarze. E, I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik. E, jeżeli filmik Wam się podobał, to oczywiście czekam na Wasze kciuki do góry. No i pozostajemy w kontakcie. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.